Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie i w dzisiejszym poradniczku pokażę Wam, jak używać skrypt do rozmieszczania obiektów po spline. Wykorzystamy go na dwa sposoby. Pierwszy sposób, zrobimy sobie pole, a drugim sposobem rozmieścimy sobie obiekty. Słuchajcie, w opisie filmu macie link, z którego sobie pobierzecie spline, przepraszam, spline, skrypt i ten skrypt jest od autora, nie jest tu wypisane, ale to jest model, Rai, model Rajsia, model Rajsia, jakoś tak to tam się wymawia. Teraz zaraz sobie tak, otworzyliście go notepadem plus plus, kontrol A, kontrol C, to sobie już możemy zamknąć, przechodzimy do edytora, script, create new script, po spline i create. Czyżby on się nam od razu wkleił? Wow. No, a jeżeli wam się nie wkleił, nie, bo to do mnie coś było dziwnego, no to jeżeli wam się tutaj nie wkleiło, to, to robimy kontrol A, usuwamy to, kontrol V i klikamy save. To już sobie możemy teraz zamknąć. Słuchajcie, tworzymy sobie nowy transform i nazywamy go pola, tak żebyśmy wiedzieli, co to jest. Teraz otwórzcie sobie tutaj gameplay, przenieście sobie to nad fields, tak żeby to było blisko tutaj, bo będziemy sobie to przenosić. I ja mam zrobione swoje dziewięć pól, to są tutaj z tyłu. Dla przykładu pokażę Wam, tutaj mam takie fajne pole, z jednej strony takie zakrzywione, z drugiej strony proste. I teraz tak, utworzymy sobie spline i przeniesiemy ten spline do folderu pola. kontrol X i kontrol V. No i mamy ten spline tutaj. Klikamy sobie tu, gdzie będziemy sobie robić. Ja to przeważnie robię tak, że zaznaczam sobie punktów startowy czy początkowy, usuwam delete, kontrol B, ustawię sobie go tu, mniej więcej. I zaczynam um, drugim punktem obrysowywać całe pole. Czyli tak, kontrol B, klikamy lewym na myszce na pole, na teren i tutaj mamy taki klawisz insert koło backspace, dodajemy punkt spline. I tak musimy sobie objechać całe pole dookoła. Tak jak chcecie, żeby była miedza, no nie? I teraz znowu kontrol B i tędy sobie tutaj oblecimy to ładnie. Na takich ostrych zakrętach dodajcie po prostu więcej punktów spline'u i zobaczycie, że to wam się ładnie ułoży. Tak. Następnie ostatnie punkty dojdą tu.
Tutaj możemy sobie złączyć te punkty, najechać jeden na drugi. No okej. Teraz gdy mamy już objechanym y, splinem całe nasze pole, przechodzimy sobie do skryptu, który jest wbudowany w edytor, do terrain i Paint Terrain by Spline. Zaczniemy od tej drugiej, tego drugiego okienka. Tutaj side, side count to jest po prostu odległość od spline'u, ale po prawej i po lewej stronie. Jeżeli byśmy teraz zostawili cztery, to po prawej stronie będzie cztery i po lewej cztery, więc będzie bardzo szeroko. Ja tutaj daję sobie jeden, wtedy szerokość tego paska, który sobie tutaj zrobię, będzie dwa metry, wystarczająco. Layer I D to jest po prostu numer tekstury, którym będziemy malować sobie tutaj po, po, po terenie. Tylko teraz tak, ten numer tekstury raczej nam się nigdzie tutaj nie wyświetla, więc musimy sobie przejść do pliku i czy do mapy, otworzyć go notepadem plus plus, robić sobie szukaj i tutaj sobie wpisać farmland, co nas przeniesie zaraz na sam dół, bo tutaj mamy wpisane nasze layery. Także przechodzimy sobie tutaj do góry i proszę Państwa, tu gdzie mamy layer name, a zaczynają się overlay layer, musimy sobie sczytać ten numer linijki. U mnie to jest dwa siedem dziewięć cztery. To sobie już wpisujemy w kalkulator. dwa siedem dziewięć cztery minus dwa sześć dziewięć jeden. dwa sześć dziewięć. U mnie wychodzi sto trzy. Teraz scrollujemy się w dół, tak aby dobrać się tutaj do Combined Layer. Już możemy sobie li-, liczyć, y, normalnie, klikając tutaj, <laughs> jakby to powiedzieć, ręcznie, no nie? I tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Bo akurat mnie interesuje Grass Fresh Meat. Czyli tak, ja miałem tam sto trzy, dodać dwadzieścia trzy i wychodzi sto dwadzieścia sześć. Więc ja sobie tutaj wpisuję sto dwadzieścia sześć i klikam, e, Paint, jeżeli jest spline zaznaczony. Jeżeli nie, zaznaczamy spline, Paint. Jak widzicie, szybko nam tutaj się zrobiło, e, pomalowane na terenie teksturą trawy. Teraz, e, ja sobie zawsze robię tak, że przechodzę do pędzla malowania roślinności. Tutaj sobie wybieram Meadow. Chcecie sobie, możecie wybrać grass, czy tam czym, czym malujecie, nieważne. I tutaj Enable Limit to, zaznaczcie sobie Limit to Texture i wybierzmy sobie, e, Grass Fresh Meat, czyli tą teksturę. I teraz widzicie, maluję tylko tam, gdzie mam pomalowany obszar tą teksturą. Nie muszę po prostu sobie uważać na nic, mogę sobie to tak zamalować.
Można, nie trzeba. No ja po prostu maluję, bo już potem mam tak fajnie obramowane całe pole i pomalowaną właśnie trawę na tym. Ok, gdy już skończyliście malować, to odznaczcie sobie tutaj Enable Limit to, bo nawet nie będziecie mogli usunąć potem sobie nic, ani malować w innym miejscu i będzie kuku. Ok, teraz następnie przechodzimy do okienka, które mamy tutaj od pól, czyli skrypt, y, shared map, farmland i to. I tworzymy sobie nowe pole. U mnie to będzie pole numer dziesięć. Zaznaczam to pole, przenoszę go tutaj kontrol B i tutaj sobie kliknę. Następnie nie robimy sobie renderowania pól, żeby nam się nie wyświetlały błędy w konsoli, bo musimy sobie usunąć trzy punkty z tego tutaj Polygon Points. Ten punkt najlepiej sobie wyciąć, kontrol X i tutaj wkleić kontrol V do tego transformu pola. Przechodzimy sobie do skryptu na ustawianie po spline, czyli on jest tutaj w user script, czyli tam skrypty użytkownika po spline. I tutaj mamy object distance, to jest po prostu dystans pomiędzy obiektami. Myślę, że te punkty mogą się spokojnie wyświetlać co dwa metry. E, Tutaj zaznaczmy sobie, żeby się zrespiły nasze punkty na terenie. I teraz y, musimy sobie zaznaczyć chyba najpierw spline, a potem z kontrolem zaznaczyć punkt. I klikamy sobie Place Object, tutaj w tym okienku skryptu. Jeżeli nie, no i się wykonało. Czyli tak, najpierw spline, potem punkt. W tej kolejności, jeżeli macie najpierw w transformie spline, potem punkt, no to mamy tutaj fajnie to zrobione. I teraz tak, pamiętajcie tylko, gdy będziemy teraz przenosić te punkty do transformu od pól, żeby tego punktu nie przenosić, bo będą skopiowane. Ten punkt nawet zostawmy, bo on się nam przyda na przykład do kolejnego tworzenia pól, no nie? I tak, zaznaczam sobie ten tutaj drugi punkt, zjeżdżam sobie na dół, zaznaczam sobie z shiftem ostatni i teraz najważniejsza rzecz, nie róbcie kontrol X, tylko po prostu najedźcie kursorem, kliknijcie scrolla na myszce i przenieście to wszystko po prostu do Polygon Points i upuśćcie. Teraz te punkty wylądowały nam w tych miejscach, bo jakbyście to zrobili kontrol X, kontrol V, to się przestawią tutaj e, translate'y, te punkty będą w ogóle gdzieś indziej. Ok, to sobie możemy zminimalizować. Wracamy do okienka od pól. I teraz możemy sobie wybrać, żeby nam się pole renderowało. I jak widzicie, nasze pole jest ładnie zrenderowane w tym miejscu, gdzie był ustawiony spline. Co możemy sobie jeszcze zrobić? No na przykład, jeżeli mamy postawiony słup, czy jakaś tam wysepka jest, no nie? Czekajcie, ja sobie to zrobię tak, że na przykład wezmę sobie tutaj teksturkę właśnie tą trawy i sobie zamaluję tu w tym miejscu takie koło. To sobie oznaczę. Przechodzimy sobie do ostatniego punktu w naszym transformie.
To jest ten ostatni. To jest... O, to nawet może być pierwszy. Może być nawet pierwszy. Robimy kontrol D, żeby go zduplikować i kontrol B, żeby go przenieść tutaj. No to czyli tak, kontrol D, kontrol B i lecimy tak. Trzymamy cały czas wciśnięty klawisz na myszce. Dodajemy kontrolem punkt, następny, następny, następny i tak, żeby sobie objechać wszystko dookoła. I co tutaj? Aha, i tak pamiętajcie, żeby właśnie nie dawać tego punktu właśnie gdzieś tu, tu ostatniego, bo sami widzicie, jak to się właśnie mm, zaczyna renderować, nie? To zostawmy sobie na przykład ten punkt tutaj. A teraz przenieśmy się do pierwszego punktu na górze. To jest ten punkt. I zrobimy sobie kontrol B. Jak widzicie, możemy sobie go ładnie nasunąć tutaj, żeby nie było przerwy pomiędzy polami. Coś takiego możemy sobie zrobić. O! Myślę, że teraz powinno być ok. Teraz przechodzimy sobie do okienka od pól. No i co? Standardowa procedura. Poligony na terenie już są ułożone, bo skrypt nam to zrobił, ale możemy sobie zrobić rename polygons, all, all fields, jak widzicie, już są zrobione, no nie? Rename fields możemy zrobić, nie musimy, są ponumerowane. Repaint fields, proszę bardzo, zrobione. Repaint Palman, no tak samo zrobię. Standardowa procedura, tak jak przy polach, no nie? I teraz tylko sobie odznaczymy renderowanie tego pola i jak widzicie, ładnie nam się tutaj zrobiło pole. Jest wszędzie pomalowane. Wysepka się zrobiła. Teraz jeszcze tylko jedna rzecz, którą zapomniałem zrobić, a mianowicie, żeby usunąć trawę z tego pola, czyli clear fruits. No i teraz ładnie mamy już zrobione pole. Trawka dookoła jest zrobiona. Miedza jest też zrobiona. Także tutaj drugie pole, jak będziemy sobie tędy na przykład robić, ja będę robił, no to już mam jakąś tam miedzę zrobioną, już wiem, jak to sobie tutaj ogarnąć. No i tak właśnie można sobie tworzyć pola. Jest to takie rozwiązanie dla tych, którzy nie lubią obecnego systemu w nowym edytorze. Tak czy siak musimy układać po prostu spline albo punkty, no ale jeżeli komuś to bardziej odpowiada, no to można robić to w ten sposób. Mi to też spoko się widzi, bo zawsze mogę sobie pomalować właśnie tą teksturą trawy, no i potem wiadomo trawką, no nie? Ok, spróbujmy zrobić jeszcze jeden pusty transform. Zróbmy sobie jeszcze do tego, albo wiecie co, nawet zrobimy sobie tak, że ja drzewo sobie tutaj wkleję. kontrol D i kontrol X. Wytnijmy to i tutaj sobie wrzucimy kontrol V. To będzie nasze drzewko. Tutaj sobie możemy to ustawić na zero, zero, zero. I zróbmy sobie jeszcze jeden spline.
Przenieśmy ten spline tutaj tak, żeby był nad naszym drzewem. Kliknijmy sobie na przykład tu, kontrol B, żeby ustawić ten spline w tym miejscu. I tak, kontrol B tu i zaznaczamy sobie start i lecimy kontrol B i dodajemy poszczególne kolejne punkty i kontrol B jeszcze raz. No i na przykład tutaj skończę. Zaznaczamy spline, z kontrolem zaznaczamy nasze drzewo, czy tam jakiś inny obiekt. To możemy sobie zamknąć, to możemy sobie zamknąć. Przechodzimy do okienka od skryptu. Dobra, to musimy sobie zrobić tak. Jak już mamy tutaj i spline, i nasze drzewo, zaznaczamy sobie spline, zaznaczamy sobie jako drugie drzewo z kontrolem. I tutaj na przykład, jeżeli chcemy sobie zmienić na dziesięć, to w drugim okienku również sobie zmieńmy na dziesięć, kliknijmy gdzieś tam z boku albo Enter, żeby tutaj to się odznaczyło i klikamy Place Object. I teraz proszę bardzo, ułożyły nam się drzewa prawdopodobnie co dziesięć metrów. Jeżeli jest więcej, no to jeżeli jest za gęsto, no to co? Musimy to wszystko zaznaczyć, usunąć, zostawiamy sobie to jedno drzewo. Zaznaczamy sobie spline, potem z kontrolem drzewo. Ok, to nawet tutaj możemy sobie wpisać, nie wiem, pięćdziesiąt. I tutaj również pięćdziesiąt, kliknijmy Enter i tak spline z kontrolem to i place. No i już widzimy, że ustawiają nam się drzewa. Także skrypt działa i to dobrze, że działa. Możemy sobie teraz ustawiać płoty, drzewa, latarnie i różne inne dziwne rzeczy. Tak samo tworzyć sobie pola przy pomocy tego skryptu. Powodzonka w robieniu map. Siemanko, cześć.